Witamy w Salonie Kociewskim. Znajdujemy się w dworze Mysinek, a dzisiaj moimi Państwa gośćmi Magda Cholewa, dyrektor Grodziska Owidz i Radek Sawicki, kierownik Muzeum Mitologii Słowiańskiej.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Beata Krajnik i będę prowadziła właśnie z nimi rozmowę na temat motanek, dlaczego one nie mają twarzy, na temat Baby Jagi, czy ona taka dobra jest, czy jednak powinniśmy się jej troszeczkę bać. E, powiedzą nam też o festiwalach, które odbywają się w Grodzisku Owidz, a zatem zapraszamy do oglądania. No to opowiedz nam o tych lalkach. Można mówić o nie lalki, czy to są po prostu motanki?
Tak, mówią na, nią, na nie magiczne lalki, motanki.
Mhm.
Są to lalki dobrych życzeń, dlatego że zawierają ciepło ludzkich rąk i dobrych myśli.
Mhm.
Tradycja pochodzi właśnie ze z wczesnej słowiańszczyzny. Wciąż jest żywa na wschodzie, Białoruś, Ukraina, a u nas gdzieś jeszcze, jeszcze można doszukać się śladów współczesnego bytowania tej, tej pięknej tradycji motania.
Mhm.
Motały ją kobiety, dziewczynki tylko po tak zwanej pierwszej krwi, czyli po miesiączce mogły, gdy już wstępowały w krąg kobiet.
Mhm.
No i lalki są na pewno mm, bardzo magiczne, nie mają charakterystyczną jakby ich tutaj cechą jest to, że nie mają twarzy.
Mhm.
I to dlatego, tradycja tak mówi, że dlatego, że gdyby lalka miała oczy, spełniałaby swoje życzenia, a nie nasze.
Mhm. Więc w jaki sposób ona spełnia te życzenia? Jaka tu jest ta rola?
Są to lalki intencyjne, czyli cały proces motania, a tak naprawdę polega to na właśnie, nie używamy żadnych ostrych narzędzi, igieł, nożyczek, chyba we, we wstępnym procesie przygotowania.
Mhm. Mhm.
I cały czas właściwie jest to lalka intencyjna, czyli, czyli motamy ją i ten, tak, motamy ją w jakiejś, w jakiejś intencji, czy to zdrowia, czy dobrobytu, czy dostatku ogólnego, jakkolwiek.
W intencji. Mhm.
Są lalki na przykład takie, które wręczano mężczyznom dawniej, które zawierały grudkę ziemi, żeby wiedział, dokąd ma wrócić, a jeżeli nie wrócił, to przynajmniej ta grudka ziemi była z nim. Więc naprawdę tych motanek i ziarnuszki, i lalki na przesilenie, i lichomanki, które odpędzały wszystkie choroby, a właściwie nie odpędzały, tylko brały na siebie w przewiewnym miejscu w domu, wieszano je, takich trzynaście lalek, które były odpowiedzialne, ta za bóle w krzyżu, ta za katar, <laughs>
Lalka na każdą dolegliwość.
Przeróżne. Tak, dokładnie.
I one dwie się tutaj różnią. Ta jedna jest, to jest matka z dzieckiem, tak?
Tak, to jest, to jest tak zwana wieduczka, czyli tak, takie puszczenie w życie
Mhm. Widuczka. Aha, tej istotki małej.
tej istotki małej.
A ta druga jest już troszeczkę inna.
Tak, jest to lalka rodowa. Lalka tak zwana spiralna, składa się z takich siedmiu warstw. Mówi się, że właśnie to te siedem pokoleń ma wpływ na nasze, na nasze życie, na powodzenie i możemy czerpać moc głównie z tych siedmiu pokoleń wstecz. Temat rodu jest bardzo w tradycji słowiańskiej bardzo żywy i tak jak obecnie jest to głównie tylko w okresie świąt Wszystkich Świętych, tak w słowiańszczyźnie wielokrotnie przy każdym większym święcie właściwie ta siła rodu i, i pamięć o przodkach była kultywowana.
Mhm.
Tu myślę, że Radosław mógłby więcej opowiedzieć o, o tej tradycji.
My w Owidzu od kilku lat organizujemy dziady, inscenizację dawnych obrzędów, jakie towarzyszyły tym jesiennym świętom, kojarzonym właśnie z przodkami. To były święta dedykowane przodkom. Generalnie ta jesienno-zimowa część roku była e, związana z takim intensywnym wspominaniem przodków, z goszczeniem ich. I wiele z tych tradycji e, albo w takiej zinfantylizowanej, albo w nie do końca uświadomionej dzisiaj formie przetrwała do dzisiaj. E, My staramy się o tym w Owidzu opowiadać, o tych tradycjach. Za chwilę będziemy mieli święta Bożego Narodzenia. W Wigilię Bożego Narodzenia na stole kładziemy puste nakrycie. Jest taka tradycja, wiele osób wciąż ją pielęgnuje. To wzięło się również z kultu przodków. Niegdyś te dodatkowe nakrycia, czy dodatkowe krzesło, bo taka tradycja jeszcze w latach pięćdziesiątych była obserwowana przez etnografów na Kaszubach, one były właśnie dla przodków, których się spodziewano. Oni nie przychodzili w formie cielesnej, to były dusze, ale byli pełnoprawnymi uczestnikami tych szczodrogodowych biesiad. I właśnie kulminacją tego goszczenia przodków było dzisiejsze Boże Narodzenie, niegdysiejsze Szczodre Gody, a dziady, którego kontynuacją dzisiaj są, jest listopadowe Święto Zmarłych, było takim jednym z wielu świąt właśnie dedykowanych przodkom. Również to, że palimy ognie na grobach, to jest też pozostałość tak zwanych gromadek, czyli licznych ognisk, które kiedyś gdzieś tam pośród kurhanów palono, po to, żeby przodkowie mogli się ogrzać. A ponieważ wizja zaświatów była dosyć ponura, wyobrażano sobie, że tam jest dosyć pusto, ciemno i zimno, więc jak duszyczki mogą wrócić do naszego świata, obowiązkiem nas, żyjących, jest ugościć te duszyczki. Dlatego też kiedyś na cmentarze zanoszono jedzenie, picie dla przodków.
Mm, to ciekawe, to nie wiedziałam tego wszystkiego. Myślałam, że troszeczkę tej, tej kultury słowiańskiej e, troszeczkę liznęłam, ale przy Was to jestem totalny laik. E, jeszcze je, o jednej laleczce bym tu chciała e, zapytać, bo ta trzecia pani już ma twarz, taką, no jako taką ma twarz. Kto to jest?
Właściwie to ma tylko nos.
No tylko nos. No ten nos jest tutaj kluczowy, podejrzewam.
Tak, myślę, że chyba nie ma wątpliwości, że jest to postać Baby Jagi, którą tak motamy też w jakimś takim momencie, gdy tego, tego światła brakuje, czyli to bardzo często właśnie w okresie przesilenia również, gdzie poszukujemy takiego swojego wewnętrznego światła, gdy zewnętrznego brakuje.
Mhm.
I Baba Jaga jest takim naszym e, tegorocznym odkryciem, naszą trochę patronką, można powiedzieć, naszych działań, bo, bo wiele inicjatyw właściwie wokół jej postaci w tym roku e, się zrodziło. Radosław, to jest też Twoja działka. Myślę, że tutaj nie odbieram głosu.
W tym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy z dużym powodzeniem Festiwal Baby Jagi w Owidzu. Dosyć spontanicznie wzięliśmy się za tę inicjatywę, ale frekwencja nas zaskoczyła pozytywnie. No i w odzewie na to zainteresowanie w przyszłym roku będziemy kontynuować ten festiwal już jako dwudniowe wydarzenie. Wydaliśmy też w minionym roku książkę, monografię Baby Jagi. Książka liczy ponad pięćset pięćdziesiąt stron. Jest to dzieło amerykańskiego badacza Andreasa Jonesa. Myśmy przetłumaczyli to na język polski i wydaliśmy. Książka cieszy się dużym powodzeniem. Z nakładu dwóch tysięcy egzemplarzy ponad połowa pojechała już w różne zakątki Polski i świata. No i to jest pięćset pięćdziesiąt pięć stron o Babie Jadze, czyli można o niej długo i obficie mówić czy pisać i wciąż pozostaje to postać tajemnicza. My kojarzymy Babę Jagę głównie z bajkami, natomiast mm, ona przetrwała tam w takiej już zohydzonej, zinfantylizowanej postaci, ale badania nad tą postacią pokazują, że niegdyś mogła to być bardzo ważna osoba, postać, czy być może nawet bogini w słowiańskich wyobrażeniach. Więc no, trudno tu o niej opowiedzieć w pięciu zdaniach, natomiast zachęcam do lektury naszego wydawnictwa, drugiego w naszej serii, ponieważ również w zeszłym roku zadebiutowaliśmy książką Badania nad wierzeniami Słowian, wczoraj, dziś, jutro. To jest pozycja raczej dla osób mocno wkręconych w tematykę mitologii słowiańskiej, ponieważ są to wywiady a, ankietowe z trzydziestoma trzema badaczami, którzy nad tym tematem się pochylają z Polski i z zagranicy.
Więc Baba Jaga jest obecna w Owidzu, jest to też postać, która bardzo intryguje osoby, które się z nią spotykają po raz drugi, ale w tej odsłonie już takiej pogłębionej. Okazuje się, że wow, ta Baba Jaga, która kuleje, ma krzywy nos i, i straszy dzieci, ma taki background, ludzie są bardzo zdziwieni.
I mam wrażenie, że na festiwalu Baby Jagi Baba Jaga u nas w jakiś sposób zagościła, bo trudno wytłumaczyć sobie, żeby w przeciągu godziny była absolutna ulewa, która zalała cały sprzęt nagłośnieniowy. Pojawiło się gniazdo os na scenie i trzeba było zdejmować deski ze sceny. Także dała znać, że jest. Dała znać.
To Baba Jaga jest pozytywną postacią, czy taką właśnie negatywną? Bo z bajek się wydaje, że to...
Chyba ambiwalentna.
<laughs>
Ambiwalentną i taki też jest podtytuł oryginalnego amerykańskiego wydania tej pracy, że jest to ambiwalentna matka i wiedźma z rosyjskich baśni ludowych. No myśmy podtytuł trochę zmienili, bo rzeczywiście ona jest najbardziej osadzona w kulturze wschodniej słowiańszczyzny, Rosja, Ukraina, Białoruś. No ale w Polsce też jest znana, więc no, nie ciągnęliśmy tego wątku, że ona jest li tylko rosyjska, bo nie jest. A prawdopodobnie u zarania była jeszcze bardziej gdzieś tam osadzona na wschodzie, w ugrofińskiej kulturze, skąd została importowana do wschodniej słowiańszczyzny, a później do zachodniej i południowej, a później już robi karierę na całym świecie, bo jest to też mm, motyw Baby Jagi pojawia się w popkulturze często. Że wspomnę tylko o filmowych produkcjach z Hellboyem, gdzie tam też dochodzi do interakcji tego potwornego mm, bytu właśnie z naszą swojską Babą Jagą.
A propos filmowych właśnie adaptacji, to polecamy w przestrzeni nasze Facebooko, nie facebookowe, tylko YouTube'owe skierować swoje oczy i tam jest właśnie przedstawiona Baba Jaga w takim naszym autorskim wydaniu bajki kukiełkowym, takim teatrzyku, bajka o mądrej Wasylisie i tam właśnie co, co od Baby Jagi można dostać, to proponujemy zajrzeć do tej bajki.
Ale odpowiadając jeszcze na pytanie, no Baba Jaga nie jest osobą, którą chciałoby się przytulać. Ona jest taka, że może dać klapsa, ale też może pomóc. To też zależy od osoby, która do niej się zwraca o pomoc. E, może skończyć jako jedna z czaszek ustawiona wokół tradycyjnego domostwa Baby Jagi, czyli domku na kurzej stópce, a może być obdarzona darami, dzięki którym wróciwszy do świata, że tak powiem, naszego normalnego, lepiej się powodzi, jest mądrzejsza, zasobniejsza, po prostu dostaje jakiś dar od Baby Jagi, ale musi się wykazać, że jest godna tego.
Spotkanie z nią to inicjacja na pewno.
Czyli trzeba się jej jednak troszeczkę wystrzegać, może nie wystrzegać tylko siebie samych, pilnować, żeby Baba Jaga nie pokarała. <laughs> No dobrze, więc ja będę myśleć o tej babie Jadze, żeby ona jednak tej mojej czaszki pod swoim domkiem nie postawiła. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za tą przestrogę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za rozmowę. Za to, co robicie, za to, że tak pięknie działacie, tak prężnie, za to, że, że promujecie tą kulturę. No widać, że, że ma to odzew, że, że ludzie tego pragną. Bardzo jest to bardzo fajne. Cieszę się, że u nas na Kociewiu takie rzeczy się dzieją, że te grody istnieją. Tak.
Bardzo zapraszamy i Ciebie, i, i oglądaczy do Grodziska Owidz. Nie wspomnieliśmy tutaj o tym, że mamy też karczmę, więc przyjeżdżając do nas można, można spędzić cały dzień, można zjeść, napić się na przykład piwa Owicka Baba Jaga, bo tylko u nas takie jest obecne. Warzy je dla nas browar Czarna Owca z Semlina. Mamy największy na południu województwa pomorskiego plac zabaw, więc jest to argument też dla rodzin z dziećmi. Mamy przystań kajakową, bazę noclegową dosyć ograniczoną, ale jednak mamy. Duży amfiteatr, w którym odbywają się koncerty podczas naszych festiwali, więc siedem hektarów prawie do dyspozycji gości, którzy zechcą nas odwiedzić i którzy nas coraz chętniej odwiedzają, z czego bardzo się cieszymy.
Bardzo.
Zatem dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Dziękujemy Państwu za uwagę. Zapraszamy oczywiście do Grodziska na przeliczne festiwale, na wspaniałe wydarzenia, które, tak jak słyszeliście, dzieją się tam praktycznie na co dzień. Dziękujemy jeszcze raz za uwagę. Zapraszamy oczywiście do subskrybowania, do lajkowania i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Kociewie dwadzieścia cztery E U. Zaplanuj z nami swoje wakacje.